Dzięki wykorzystaniu efektu tak zwanego klina ciśnieniowego. Można sprawdzić na długiej, gładkiej plaży. Zawsze są jacyś oni i zawsze zima jest ich, ale wiosna nasza.
No ja myślę, że święto wiosny jest to taki kompletny luz, więc dziwię się czasami, jak widzę na ulicach ludzi takich skorumpowanych w dresach i tam ciągnących w dżinsach. Trzeba na luzie, kompletny, jakieś maski, przebierańce, nie. To jest to i trzeba żyć na luzie cały czas.
Uważam, że podczas święta wiosny wszyscy młodzi ludzie odbijają sobie całe sztywniactwo panujące podczas całego roku w szkole. Wszystkie zakazy, nakaz, nakazy, chodzenie w kapciach po szkole. Tego dnia można przyjść właśnie tak, jak tutaj wyglądamy, w różnych łachach, każdy się przebiera jak chce i uważam, że to jest świetne.
Można się tylko zastanawiać, czy więcej przebierania się jest na co dzień, czy od święta. Od jakiegoś czasu groźba pozostania w szkole na drugi rok bardziej niż uczniów przeraża nauczycieli. W trwającej maskaradzie już nie wiadomo, czy to policja przebiera się za ZOMO, czy ZOMO za policję. Kto tu jest przebrany? Ksiądz za postać ze szkoły, czy władze oświatowe za księdza? Zdaje się, że znamy sekret, w jaki sposób osiągnąć to, by młodzież chodziła w mundurkach i zajęła się czymś poważnym. Wprowadzić obowiązek malowania włosów na zielono i odpytywać z takiej muzyki.
Nie mamy czym pracować, nie mamy za co żyć. Czy tak powinno być?
Podczas gdy młodzież bawi się w dorosłych, na wagary idą dorośli. Służba zdrowia domaga się, aby to chorzy udzielali jej pomocy.
Jak Wałęsa zachoruje, niech się wtedy sam kuruje.
A od jutra każdy przebiera się już po staremu, za siebie samego. Niebo było zawsze dla Polaków ostatnim ratunkiem. To stamtąd przychodziła pomoc, kiedy nie mogliśmy oczekiwać jej już znikąd. Ostatnio sytuacja odwróciła się. Z nieba nie spodziewamy się już niczego dobrego. Przeciwnie, próbujemy się chronić przed jego zbyt intensywnym na nas wpływem. Wystawianie się na działanie nieba dłużej niż parę zdrowasiek dziennie i wpatrywanie się weń zbyt intensywnie może prowadzić do pogorszenia ostrości widzenia i jasności myślenia. Jak podpowiadają niektórzy, ratunku szukać należy w ciemnych okularach. My przypominamy, że kwestia, czy ciemne okulary pełnią w warunkach polskich i w naszej historii ochronną rolę, stoi już od dłuższego czasu na forum publicznym i nie została jak dotąd jednoznacznie rozstrzygnięta. W związku z rachunkiem wystawionym Polsce przez były Z S R R za wyposażenie naszego kraju, zrodził się oddolny masowy zryw do oddawania wszystkich podarunków. Jako pierwszy postanowiono zwrócić Pałac Kultury i Nauki imienia Józefa Stalina, obchodzący właśnie czterdziestą rocznicę rozpoczęcia budowy.
Niech radosnie rozbiegna naszym snom i twoim snom Warszawa. Niech się mury do góry, kiedy dłonie chętnie są. Budujemy bez nowy now, Dom. Więc chodź i zakaż rękawy, do ręki kelne weź i stawaj z nami tu, bo to dla naszej Warszawy tak
Rozbiórkę rozpoczęto od Iglicy. W pracach biorą spontaniczny udział mieszkańcy Warszawy, którzy nie mogą już doczekać się, kiedy pałac zostanie zwrócony. Punktem honoru budowlanych jest skrócenie tempa rozmontowywania pałacu na tyle, na ile się tylko da.
Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniem. Każdą pracę z nami mnóż, każdą pracę z nami cel, bo to jest nasz wspólny cel.
Po zastanowieniu na wszelki wypadek postanowiono wykopać również kamień węgielny. Oto jak wyglądać będzie plac Defilad w Warszawie po uregulowaniu z Rosjanami wszystkich rachunków.
Produkujemy dwa typy tych domów. Z dachem jednospadowym i z przedsionkiem, i z dachem dwuspadowym bez przedsionka. Są zabezpieczone styropianem, z zewnątrz zabezpieczone przed y, opadami atmosferycznymi. Dach jest zdejmowany w celu łatwego dostępu do legowiska i jego sprzątnięcia. Pokryty papą bitumiczną w kształcie dachówki.
Psia elita bardzo chwali sobie zmiany gospodarcze ostatnich trzech lat. Poprawiło się budownictwo, przybyło salonów kosmetyczno-fryzjerskich. Zdecydowanie poprawiło się zaopatrzenie. Sklepy zalewa importowana żywność, co wywołuje protesty miejscowych rolników, którzy żądają, aby psy jadły tylko pokarm rodzimy. Obserwatorzy ostrzegają, że jeśli tak dalej pójdzie, nasze psy przyczyniać się będą jedynie do rozwoju kynologii zagranicznej, rujnując polską.
Sprywatyzowana służba zdrowia dużo lepiej spełnia swą funkcję, odkąd zniknął tłok w poczekalniach, denerwujące oczekiwanie w kolejkach i ponumerek do lekarza. Perfidia polega na tym, że psom potrzebne są do szczęścia nie wygody, a tylko jakiś pan, zaś ludziom potrzebne są tylko wygody, a zawsze mają jakiegoś pana.